Dzisiaj będziemy się ścigać. Ścigać. Ja jestem lepszy oczywiście.
No prawda.
Haj tu, w dzisiejszym odcinku jestem ponownie na Kruszy, tym razem razem z wujem.
Siemanko.
I dzisiaj będziemy się ścigać. Wuja będzie jeździł na...
W moim Moonie, którego możecie znać z filmów, jak go składaliśmy zimą.
Dokładnie tak.
A Junior będzie latał na Duście.
Na Krossie Duście 1.0. Tutaj mamy hardtaila, trailoduro, a tutaj mamy prawdziwą endurówkę, więc zobaczymy na zjazdach enduro, co będzie szybsze. Trail czy enduro? Obstawiajcie w komentarzach. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, jeśli nie, to tutaj macie kartę. W nim właśnie omawialiśmy tutaj na Secret Spocie trasy. Mamy trzy trasy. Oczywiście jest ich trochę więcej, ale trzy są najbardziej wyremontowane przez chłopaków i po prostu zadbane. A więc dzisiaj wybierzemy sobie dwie najlepsze i na nich właśnie będziemy się ścigać i zobaczymy, kto jest lepszy. Ja jestem lepszy oczywiście.
Gówno prawda.
<laughs> Ja jestem lepszy. No i co, jak zawsze <laughs> sub, wiesz dlaczego strzelić go, nie? Social media też wiesz co i jak, no to co, lecimy. Pamiętajcie, Junior jest lepszy. No to co wuja, ładujemy się do góry i co, zobaczymy. Kto pierwszy jedzie?
Jedź pierwszy.
Dobra, i jeszcze do góry wybierzemy sobie dwie trasy. Dobra, lecimy. Są trzy trasy, więc jak mówię, obejrzyjcie sobie poprzedni odcinek, bo tam każdą zjeżdżaliśmy. I zdecydowaliśmy z wujkiem, że wybieramy jedną tą. Ją jedziemy na porządku, a później tą tutaj z step-upem. Więc lecimy do góry i zjeżdżamy. No to co, lecimy, środkowa trasa, ja lecę pierwszy na początku, później się zamienimy.
Lecimy. Dokładnie.
Tylko żebym tras nie pomylił. Lecimy.
<laughs> Musisz tu celować teraz.
Pach. Pyk. Uciekłem coś?
Powiem ci tak, trzymałem równy dystans mniej więcej cały czas, no.
Tak? Ale zwalniałem tutaj na tych korzeniach, bo jednak czuję się niepewnie, mam nawalone powietrza.
No na korzeniach cię dogoniłem, ale tam wcześniej to już nie.
No to może remis, co?
Dobra.
To umówmy się tak, że trzeba, żeby uciec i żeby jakby uznać to, że ty mi wujek uciekłeś albo ja tobie, To musimy być w odstępie takim, że na przykład na końcu, że ja już tu wylatuję, a ty dopiero dropa tutaj walisz.
A ja dopiero zjeżdżam.
I wtedy będzie uznany punkt. Zawsze się tu spotykamy, to jest ostatnia hopka. I co? 1-1, powiedzmy, remis.
Dobra.
Bardzo ładnie, jedziemy do góry i jeszcze raz, tym razem ty, wuja, pierwszy. Jak jeździłem jeszcze w kasku ProFrame od Foxa, to miałem tutaj dziurkę. A teraz mam taką siateczkę. A ostatnio jak jeździłem, to zapomniałem o tym i naplułem sobie na kask. No to co? Wuja, teraz ty, środkowa trasa i zobaczymy, czy ci będę na dupie siedział, czy nie.
Dokładnie.
Zobaczymy, czy mi ucieknie. Żółwik mocy na drogę i let's go. No kurde! Zdobywasz, wuja, punkt, czyli jest 2-1.
Dobrze.
Kurde, spinałem się mocno, ale...
Ale ja ważę dwa razy więcej od ciebie, to z urzędu jestem szybszy.
No, kurde, ja jeszcze, kurde, nie spuściłem sobie dropera i na trasie...
Naciskałeś dupą.
Ta. Lecimy następną trasę. Jeśli będzie remis, to rewanż na tej, której nie jedziemy. Czyli co, drugi nasz wybór to jest ta trasa. Już powoli się szarowo robi, więc wy tego nie widzicie w kamerze, ale u nas jest trochę już szarowo, więc ostatnie dwa zjazdy i dom. Doszliśmy do wniosku z wujkiem, że nie będziemy skakać tego step-upa, bo po prostu na nim się wytraca prędkość, a można go tutaj fajnie przejechać bez wybijania się, żeby po prostu nie tracić prędkości, nie?
Dokładnie.
Ładujemy do góry i zaraz się widzimy. No więc była środkowa trasa, więc teraz lecimy prawą trasą i teraz wuja, ty lecisz pierwszy, a później ja i zobaczymy, jak to wyjdzie.
A nie na odwrót? Miał być?
Nie, teraz ty, wuja, pierwszy.
A, tak mówisz, dobra, no tak, masz rację. Okej. Tak, chwilka.
O kurde. Kurde, nie mogę.
Nie no, uciekł mi wuja. Uciekłeś mi! To jednak jest na enduro rower. Żadnych szans nie mam.
To dobrze.
Kurde. Źle właśnie.
<laughs> Dobrze.
No czyli co, jest ile? 1, 3?
3-1, 3-1.
I tak już tego nie odrobię, więc brawo.
Dzięki, Wojtas.
Ale co, jeszcze jeden? Może chociaż te dwa punkty zdobędę.
Masz rewanżyk jeszcze tutaj.
Ta.
To jest dużo korzeni. Ta trasa jest troszkę bardziej taka naturalna, mniej flowowa i myślę, że dlatego trochę bardziej ci uciekam, bo ty wolisz takie flowowe.
No. Ta. Ale zobaczymy, czy teraz ucieknę. No to co, ostatni zjazd, teraz ja prowadzę.
Dokładnie.
Zobaczymy, co się uda. Mam mocno zaparowane gogle, więc może być ciężko.
Siedziałem ci na dupie.
Kurde.
Cały czas.
Uff. Podsumowując, ile wujek wygrał?
4-2.
4-2. Niestety zostałem dosyć mocno zjechany, <laughs> ale dwa punkty też są ok. Niestety tutaj na naszym secret spocie sprawdza się bardziej enduro, co jest raczej rzeczą rzeczy oczywistą, no bo no jakby nie oszukujmy się, no tutaj jest lepszy warunek do jeżdżenia na enduro, po prostu.
I trzeba być cięższym, to wtedy szybciej się rozpędzasz.
No. No, wuja jest trochę cięższy,
Trochę ze dwa razy.
<laughs> trochę bardzo wuja jest ode mnie cięższy, więc szybciej się rozpędza. To znaczy, że po prostu jest szybszy, nie? No co powiedzieć? Lepszy, no. <laughs> Lepszy, lepszy po prostu.
Dzięki, dzięki. W końcu to powiedział.
<laughs> Ale na jednej hopie ładnego whipa zrobiłem i z tego się cieszę.
Tak? Będzie nagrane.
No i co? Dziękujemy wam za oglądanie. Jeśli chcecie takich filmów więcej z Secret Spotów, to piszcie w komentarzach. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!